Hejka kochani. Dziś jedziemy do kolejnego sklepu, czyli będzie kolejny filmik z życie w Ameryce i tym razem odwiedzimy Walmart, bo tam są najtańsze kosmetyki. <laughs> Oprócz tego, że jest jedzenie, ubrania, meble i inne tam gadżety, tak, to generalnie my jedziemy zobaczyć kosmetyki, porównać ceny.
<laughs>
Oczywiście jest ze mną Gosia.
Cześć!
<laughs> I po prostu jedziemy porównać sobie te ceny, na przykład tak jak w Targecie, czy, czy w C V S-ie, czy w Walgreensie, czy nawet w Rossach, czy w T J Maxie, czy w Publixie, tak, generalnie w tych wszystkich supermarketach lub sklepach, bo jednak tam jest ponoć najtaniej.
W C V S-ie. Czy w Publixie.
No ale zaraz to zobaczymy, pokażemy Wam, jakie są tam kosmetyki i już widzimy się pod sklepem.
Masz dzisiaj y, eksperta <laughs> od kosmetyków ze sobą.
Tak jest, który, który mi powie, czy rzeczywiście się opłaca jednak tam kupować. No dobra, to zapraszamy do dalszej części filmiku.
Wjeżdżamy.
<laughs> I tutaj, proszę bardzo.
Jest, zobaczcie, Walmart. Obczajcie sobie na internecie ludzi Walmartu.
<laughs> Zobaczcie, jakie ładne karteczki można kupić i są za trzydzieści sześć centów. Proszę bardzo.
Ładne, ładne.
A tutaj było też z facetami, wiesz, gdzieś.
Tak? Co tam faceci?
O, zobacz.
Chyba wolę z kobietami.
<laughs> Generalnie na cały sklep prezentuje się tak. Nic specjalnego. Sekcja walentynkowa, bo już walentynki niedługo. Zobaczcie, jakie misiaki. Za czterdzieści dolarów. Powiem Ci, że drogo, jak na takie misie. W Home Depot można dostać tańsze. A tutaj za dolara są lizaczki, za dolara jakieś bombonierki i różne inne takie śmieszne gadżety. O, można kupić kubek z maskotką, maskotki. Patrzcie, ile słodyczy. <laughs> No. Są i pianki, marshmallow, i całe zestawy. O, fajne.
Mm.
A wy co kupujecie na walentynki swoim chłopakom lub dziewczynom? Piszcie w komentarzach, bo ja jestem ciekawa.
Właśnie jakiś pomysł.
Jakiś pomysł, nie?
O, e, zobaczcie, Ania. Już są na święta wielkanocne.
O, no.
Reese's Egg.
Już powoli też zaczynają. Tutaj są ubrania, ale ja tutaj raczej ubrań nie kupuję, no bo jakościowo jakoś, chociaż no macie jakieś tam dżinsy, tak, ale generalnie ja tutaj nie, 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 nie ubieram się, bo no jakoś tak nie przypadło mi do gustu tutaj. O, zobaczcie, jaka ramka śliczna z misiem. Też fajne, nie? Fajny pomysł. No dobra, idziemy w końcu na te kosmetyki. Są i zabawki, i rowery. Tu kiedyś wam jeździłam na rowerze generalnie.
Dla Alexa.
<laughs> Piłeczka. O, i meble też można sobie zakupić. <coughs> Jeszcze chora. I o, proszę bardzo, siłownię sobie można swoją skompletować. Wszystko, co chcecie, tu jest. Nawet można sobie opony wymienić do samochodu lub kupić sobie wędkę. Można kupić sobie też materac do łóżeczka. Wszystko, co po prostu generalnie do domu, do życia, to można tutaj zakupić. Odkurzacze. To jest, tak jak mówiliśmy kiedyś z Markiem, że właśnie to jest sklep podobny bardzo do Targetu, tylko że jest taniej. Jest więcej produktów, bo na przykład tu nawet można kupić farbę do malowania pokoi i, i takie tam. Jest troszeczkę jednak więcej tych produktów. No dobra, a my idziemy na kosmetyki. Okej, od czego, Gosiu, zaczynamy?
Maybelline.
Mamy Maybelline pierwszy i coś takiego bardziej znanego.
A w Targecie te podkłady są tańsze, za pięć dolarów są, a to są za prawie sześć.
O, no widzicie. Czyli już mamy dowód na to, że wcale nie są aż takie tanie te kosmetyki.
No to dziewięćdziesiąt centów to to jest.
Tutaj mamy tusze do rzęs. Tak się prezentują.
W Polsce chyba nie ma Maybelline yy, tych sztucznych rzęs, no nie? Zobacz, jakie ładne.
Wiesz co, ja nawet nie wiem.
Śliczne.
No. A te tatu, wiesz może, czy...
Miałam jeden chyba właśnie w takim kolorze bardzo takim szarawym i nie byłam zadowolona. Mi się on zbierał w załamaniu powieki, więc... Ale mam tłuste powieki.
Ojej, wiecie co, dla mnie to jest najgorszy po prostu mm, płyn do zmywania makijażu. Ja wam tego nie polecam. Już wam kiedyś o tym mówiłam. Masakra dla mnie zmywa makijaż. No dobra, tu jest Rimmel. Tutaj z Maybelline jeszcze są lakiery do paznokci. dwa dziewięćdziesiąt siedem. Co my tutaj mamy? <clears throat> To tego w Polsce nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Się wszystko przedstawia. To jest Neutrogena. I Neutrogena jest za cztery dziewięćdziesiąt siedem są chustki.
A nie pamiętam, wiecie, ile jest w Targecie? New York. Color. No to jest ta seria
Która?
z tego filmu, yy, te Igrzyska Śmierci, no.
Śmierci.
Ta seria kosmetyków. Mam tusz z tej serii.
Tak?
Oho. No i jak tutaj, Gosia? Eco Tools, tak?
Eee,
Pędzle. O, ten jaki fajny, widziałaś?
no widziałam, ja mam ten, który jest świetny. Tutaj widzę, są jakieś nowe takie.
No ale powiedz, jak cenowo to się prezentuje
No jest taniej niż y, widziałam w innych.
w sklepach?
Tutaj jest, tak, tutaj jest najbardziej, najtaniej.
Najtaniej.
Tak.
Okej.
Tutaj jest fajna opcja, za sześć dolarów macie tak naprawdę cztery pędzelki, bo tutaj jest, tu są jeszcze takie dwa i tu są dwa, ale znaczy ja mam, mam pędzle z EcoTools i jestem z nich bardzo zadowolona, ale z drugiej strony takich pędzelek, takich pędzelków nie wiem nigdy, jak mam je e, przechowywać, no bo nie mogę ich tak postawić, bo wtedy to, to włosie jest, wiesz, stoi na tym włosiu, ale, ale
Mhm. O! Ale myślisz, że tymi fajnie by się blendowało? Aha. O, ale wiesz co? Tutaj zobacz, masz te.
wiem, ale zobacz, jaka cena na, za,
No cena jest dużo, to są właśnie te takie
za pięć dolarów to można dostać dwie paczki takie, i które z Chin, które i jeszcze za darmo przesyłkę.
z Chin, nie?
I to już dużo więcej.
O, tutaj, tutaj jest coś, coś śmiesznego. Fashion Emergency Kit. Co my tutaj mamy? O, wszystko jest, słuchajcie. Jest pilniczek. Wszystko, co jest potrzebne nam. Bardzo fajne. Bardzo, bardzo fajne. Tutaj mamy Sally Hansen i w sumie tak teraz patrzymy z Gosią, że jest tak samo cenowo generalnie. Tutaj ym, to jest taki też żel właśnie na paznokcie, yy, ale ja już go, jeszcze go nie używałam. I on jest tylko właśnie w Walmarcie, ale jak widzicie nie ma ceny, więc nawet nie mogę wam powiedzieć, ile on kosztuje. Mm, tu są takie sztuczne paznokcie też. O, Impress, to wam kiedyś to pokazywałam. Wiem, że też tego chyba w Polsce nie ma. To są takie naklejane paznokcie na szybko. Jak gdzieś macie jakieś szybkie wyjście, to nie musicie się martwić o właśnie paznokcie. Ok, no i teraz tutaj jest L'Oreal i Revlon. Dobra, zacznijmy od... A, i jeszcze mamy Physicians Formulę. Mm, I ceny też są podobne, tak jak w, tak jak w Walmarcie. O, tu jest mój rozświetlacz. Jest po prostu zarąbisty, słuchajcie. Uwielbiam go. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Mm, popatrzmy, co my tutaj mamy. O, jest. Na przykład jest Revlon Color Stay jest za dziewięć dziewięćdziesiąt osiem, chyba w Targecie jest za dziesięć, nie?
Mhm.
Więc tam jakaś duża różnica, dużej różnicy nie ma. O, zobaczmy ten mój. A, słuchajcie, bo wy dużo mi mówicie, że już widzieliście ten podkład, który ja wam ostatnio pokazywałam, pierwsze wrażenie. E, ale wy cały czas mówicie o tym, że po prostu ma inne opakowanie. Gosia, weź pokaż ten dla porównania, że to jednak nie jest ten.
To są zupełnie inne dwa podkłady.
Tak, jak widzicie, ten jest z D N A, tak, a ten jest yy, liftingujący tam, tak.
Ten jest z jakimś D N A Advantage. Po prostu jakiś firming and lifting.
I jak widzicie, no to, to nie jest ten podkład, o którym wy mi piszecie. Jest całkowicie coś innego. No i tu jest cena jedenaście dziewięćdziesiąt siedem, to chyba tyle samo co w Targecie, chociaż możecie sobie porównać w sumie. Mm, i ten.
Ostatnio Digital Girl chyba ten, e, któryś z tych podkładów po, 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 poka-, pozdrawiamy, e, pokazywała i był, pamiętam, strasznie drogi, jakoś sześćdziesiąt złotych i to na promocji chyba, ale nie chcę mi tutaj kłamać, ale nie wiem właśnie, czy to ten, ale byłam w szoku później, jak zobaczyłam, za ile jest.
Pozdrawiamy. <laughs> No. No to tutaj jest osiem czterdzieści osiem i to jest Color Stay jakiś, tak? Nowy.
Nie wiem, czy to jest nowy, on już jest jakiś czas, ale nie pamiętam właśnie, czy to był ten, czy jakiś inny. Może teraz ściemniam.
No. Tutaj są te Revlona Lip Butter, co Wam też kiedyś już polecałam, co też wielu dziewczynom <laughs> na YouTubie polecałam. I tu kosztuje sześć czterdzieści osiem. Dobra, przejdźmy do L'Oreala. <laughs> No tutaj generalnie powiem Wam, że nie masz takich, kurczę, nie wiem, zniewalających cen. Wcale, wcale nie jest aż tak, aż tak jakoś, nie wiem, tanio, tak? Wyszłyśmy z kolorówki, jesteśmy na kremach, tak? Tutaj jest Olay. Mm, tu jest Neutrogena. O, jest nasz płyn. O, powiem Ci, że chyba ten płyn jest tańszy, Gosia, tutaj, niż w Targecie.
No ale w Costco, w Costco są, yy, są, bo ja widziałam.
Nie widziałam w Costco, wiesz? Tak?
Tak, są, yy, nie, dwie takie za dziesięć.
Dużej, dużo większe pojemności? O, no widzicie, czyli trzeba kupić w Costco, bo mi bardzo przypasował. My nie mamy tego cream formula chyba, nie?
My mamy foaming.
Zaraz wam pokażemy, bo tu... A nie, wszystkie są. Mm.
Patrzcie, u nas też jest, znaczy u nas, tu w Ameryce też jest bio oil. Ten taki niby totalna parafina, no nie?
Mm.
Tak słyszałam.
No.
Ale nie wiem, czy to prawda.
No to tutaj jest za osiem czterdzieści siedem, a w Targecie chyba było za dziesięć, tak?
Myślę, że był za siedem wtedy na promocji.
Tak?
No.
Kurczę, widzisz, to ja mam sklerozę już niezłą.
Musisz na Paragonie sprawdzić.
O, a co tutaj mamy ten?
Jakaś taka nowość, słuchajcie. Do czyszczenia. Do czyszczenia pryszczy, zobacz, Gosia. No zobacz, jak czyści pryszcze.
To mi się przyda.
<laughs> No, właśnie ja tego nie widziałam w Targecie.
Ojeju! O mój Boże!
Ciekawe, co to jest fajnego takiego. O, tutaj jest fajne rozwiązanie dla takich leniwców z balsamami jak ja. Yy, Vaseline Spray Go. <laughs> Tylko że generalnie skład tego jest słaby, tego Vaseline. I tak słabo można powiedzieć, że nawilża, ale mi się podoba przez tą, przez tą po prostu, przez tą wygodę, tak jest. No tutaj jak widzicie wszystkie, tu jakieś perfumy. Mamy tutaj Clear and Clear. Tu możecie sobie też kupić, ale w Targecie też to jest y, właśnie mm, takie małe próbki y, tych perfum za jedenaście dziewięćdziesiąt siedem. Generalnie tak jak tu się nam to przedstawia. Tutaj mamy jakieś takie dziecięce. Tutaj do samoopalacze i opalacze i filtry. No i tu chciałam Wam taką nowość pokazać. W sumie teraz to dopiero zobaczyłam. To jest jakiś żel. Od razu z lampą. On kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt osiem. Zobaczcie, jaka fajna sprawa. I ta lampka jest taka mała, jak tutaj jest pokazana. trzydzieści sekund. Mm, jakaś nowa technologia, że to jest niby najlepszy lakier plus najlepszy żel. Że wystarczy ponoć je, je, jedna warstwa i trzydzieści sekund i już mamy gotowy. I taki w sumie cały taki zestawik tutaj jest. Tylko szkoda, że nie ma właśnie pojedynczych. Widzisz, Gosia, nie ma pojedynczych, żeby kupić lakier później sobie. Nie ma ten. Ale słuchajcie, chyba to wypróbuję sobie jakiegoś czasu, bo ładny jest ten niebieski, nie, Gosia? Ładny ten niebieski, nie? Muszę sobie to kupić. U tej modelki nawet ładnie wygląda. Albo ten, zobacz, jaki jest ładny.
No, o ten jaki ładny, zobacz.
Z takimi drobinkami. No ale taki mam podobny z Red Carpet, więc nie ten.
Mhm.
Ale mało jest kolorów.
Mało, bardzo mały wybór.
No, ale sprawdzimy to. Może jakiś teścik. Może gdzieś będzie dostępny.
Teścik na żywo?
No i tutaj y, farby do włosów. O, tu jest, <coughs> przepraszam Was, mm, feria y, z, Ro-, z L'Oreala za osiem czterdzieści siedem. To w sumie podobna cena jak w Targecie. Nie ma tej mojej farby. <laughs> Ona jest chyba tylko w C V S-ie, z tego co zauważyłam. Przynajmniej u mnie tutaj w okolicy.
Mm. I tak, Garnier, Revlon, tak, z Revlonu jest bardzo dużo.
Pełno farb z Revlona.
W Polsce chyba nie ma z Revlonu farb.
Wiem, że są w niektórych salonach fryzjerskich, ale nie widziałam nigdy w żadnej drogerii.
No właśnie, ja też jakoś tak nie ten, nie, nie rzuciło mi się w oczy. O, a zobacz, a czy to jest przypadkiem coś do włosów na słońce?
Pokaż. Hair Lighten. Nie, to jest rozjaśniacz.
A, rozjaśniacz, widzisz, ja nie przeczytałam. No, rozjaśniacz albo przyciemniacz też mamy.
Chcesz sobie wziąć?
Nie, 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 nie. Nie, ja kupiłam przecież ten, wiesz, ten z solą morską, nie?
Aha, ale to nie jest rozjaśniacz.
Nie, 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 ale taki właśnie, jak się na, idzie na ten, na pl- O, tu jest preference, też jest bardzo ładny kolorek, też mi się podoba, ale mój na razie jest górą.
O, tutaj jest więcej L'Oreal.
O, to jest chyba mój kolor. Absolute Platinum, nie?
Mhm.
Za osiem dziewięćdziesiąt siedem. Jest jedna, jedyna farba. <coughs> Przepraszam was. Ja teraz używam właśnie z tej firmy odżywki i szamponu. Bardzo polecam.
Co, jesteś zadowolona?
Bardzo to. Widzę, że tak, wiesz co, też mi rozjaśnia włosy, nie? I one nie są takie zniszczone. Czyli to jest moja farba. Tyle się osób z was pyta. To jest ta farba. Generalnie to jest wszystko to, co w tych i pozostałych sklepach, co widzieliście, to, to jedzenie to się jakoś tam nie różni. No tak, Gosia, nie różni się. No też byłaś w tych wszystkich sklepach, więc nic tutaj jakoś tam... O, a tu są na przykład
No, co to jest?
typowe ciastka amerykańskie, tak?
O Jezu.
Które po prostu nie mają daty ważności, bo <laughs> są tak nafaszerowane chemią i wszystkim.
No nie jest.
Ale to jest chyba ciastko, które, kurczę, chociaż nie, też jest, ale któreś ciastko kiedyś mi Marek pokazywał, już nie pamiętam, które, jak wiecie.
Jezu, jakie jaka chemia nawet w dotyku.
No, za dolara, za dolara, za dolara. No, a tutaj sobie na przykład wywołuję zdjęcia, bo jest dość tanio, chyba najtaniej. O, tu macie ceny. Proszę bardzo. O, a tu są te kominki, które chyba poleca X B B. One są dużo tańsze i też ładnie pachną. Kochana, weź mnie, popraw, jakby, jakbym coś źle mówiła. A tu jest fajne, bo można kupić materiał. E, materiały sobie na przykład, nie wiem, można sobie coś uszyć, tak? Ja tu właśnie kupiłam do nowego mojego projektu stoliczka e, dla mojej córki. Taki typowy stoliczek na herbatkę, więc pewnie na mamowym niedługo będzie. E, no, proszę bardzo, co tu Gosia zawinęła. Gosia ogólnie, słuchajcie, bardzo lubi słodycze, co tego po niej nie widać.
Tak, widać po twarzy, po pryszczach.
Oj, przestań. To jest mit. To jest mit jak nic. Dobra. Yy, Okej. Ja kończę, bo Gosi jest ciężko nosi moje zakupy.
Zobaczcie, jakie są to słodycze.
M M S-y z preclem w środku pyszne.
No.
Małgorzata Dziobko, polecam.
<laughs> No, ponoć nie ma w tym, w Polsce. Ja nie wiem. Tu są takie wielkie paczki. A tutaj macie prasę na przykład, jaka jest u mnie.
Nie ma brawo?
Nie ma brawo, widzisz.
Zobacz. Doktor Queen.
<clears throat> No, doktor Queen. Star. O. O ogrodach. Jakieś takie generalnie chipsiki. Coś muszę sobie wziąć do przygryzienia. O, ja bardzo lubię to. Bardzo lubię takie to mięsko. Powiem ci.
Naprawdę Big Jerky lubisz?
Ejku, bardzo lubię.
Patrz, kabanosy macie tutaj.
No, te kabanosy są bardzo dobre za dolara. Pewnie niezdrowe jak cholera. Dzwoni nam, bo nie mamy pasów <laughs> zapiętych. Jak na razie. <clears throat> Podsumowując, sklep Walmart. Tak dla Was, tak jeżeli chcecie wiedzieć. Też są dwie kasy obsługujące, tak jak w Costco na przykład, że są właśnie samoobsługowe. No i oczywiście takie standardowe, prawda, z kasjerką czy z kasjerem. Tak jak w Targecie na przykład. Jest dużo więcej rzeczy niż na przykład w Targecie, niż w Publixie. <laughs> Ale chyba jeszcze do Publixa Was nie zabrałam, no ale to kwestia czasu. I, i wcale te ceny nie są aż takie, aż takie niskie, tak?
No nie ma jakiejś takiej mega, mega przebitki.
Tak, nie, nie.
To są jakieś takie groszowe sprawy.
Tak. Ja wolę na przykład Target czy Publix, bo jest bardziej wszystko tak poukładane jakoś, taki jest większy porządek w tym sklepie, chociaż tu już też nie mogę narzekać, bo też było czysto i ładnie, schludnie, tak, ale, ale jakoś bardziej się odnajduję w tamtych sklepach niż w tym.
Mhm.
Choć nie powiem, mają najtańsze pieluchy, więc tutaj przyjeżdżamy po pampersy, bo mają najtańsze. Okej, słuchajcie, my już uciekamy, bo mi już cieknie po prostu z nosa, bo jestem po raz drugi chora już i uciekamy, bo jest zimno. I tak, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Do usłyszenia, buziaczki, pa!